Dzień dobry Państwu, przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych i powiem, że choć to spotkanie towarzyskie, to jestem przekonany, że emocje gwarantowane.
A to spotkanie będą komentować Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Number 5, Michael Hall. Number 7, Bastian Schweinsteiger.
Dla części piłkarzy to test i doskonała szansa na zapewnienie sobie częstszych występów w kadrze.
Number 13, Thomas Muller. Number 8, Mesut Ozil. The starting lineup for England.
Aby utrzymać stadion na Wembley od roku 2008 organizowane są półfinały Pucharu Anglii.
Number 1, Gerrard. Number 5, Gary Cahill. Number 4, Michael Carrick.
To większe wpływy z biletów, ale dla kibiców wielu klubów często daleka i droga podróż do stolicy.
Number 8, James Milner. Number 10, Wayne Rooney.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1, próbując zagęścić środek pola i jednocześnie prostopadłymi podaniami dogrywać piłki do napastnika. A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Trener przeciwników również uważa, że zagęszczenie środka pola to klucz do sukcesu i zdecydował się na identyczne ustawienie 4-5-1. I rozpoczęli, popatrzmy. Dobra pozycja do oddania strzału. Strzela! No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Michael Carrick. Strzela! Świetnie, brawa dla bramkarza. Raheem Sterling. Oddaje strzał. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Chris Smalling. Bertrand. Po pierwszej połowie tego towarzyskiego meczu mamy jednobramkową różnicę.
Całe spotkanie, jak to w sparingach reprezentacji bywa, przypomina partię szachów, więc kto wie, czy ten wynik nie utrzyma się już do końca.
Zapraszamy do obejrzenia relacji z drugiej połowy tego spotkania na stadionie Wembley. Blisko już do bramki. Spójrzmy, dośrodkowanie. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Jest okazja, ależ wspaniale. Cross. Cudownie dograł. Dobrze wyszedł i dość pewnie złapał tę piłkę z tego dośrodkowania, zażegnując zagrożenie. Wayne Rooney teraz uderza i piłka w rękach bramkarza. Ale znakomicie! Niestety nic z tego nie wyszło. No i mamy koniec tego spotkania towarzyskiego. Rywale zostali pokonani różnicą jednej bramki.
Zwycięzcy wykorzystali nadarzające się szanse i jest efekt.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.